Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji członków Stowarzyszenia Młodzi Demokraci. Mam przyjemność poprowadzić tą konferencję. Nazywam się Kinga Gajewska. Jest z nami również Oksana Aliw, Anna Kuropatnicka i Grzegorz Drobiszewski, wszyscy członkowie stowarzyszenia. Jesteśmy również absolwentami gimnazjum. I nie damy sobie wmówić, że jesteśmy gorszym sortem, dlatego że skończyliśmy gimnazjum. Podobnie jak dziewięćdziesiąt siedem procent naszego pokolenia, naszych roczników, uważamy, że gimnazjum się sprawdziło i uważamy, że oferta edukacyjna, którą oferuje nam gimnazjum, jest dobra. Dodatkowo zostały przeprowadzone ostatnio badania, kto jest za likwidacją gimnazjów i rzeczywiście w naszym roczniku, czyli osoby, które były w gimnazjum, są za utrzymaniem gimnazjów. Jeszcze raz chcemy podkreślić, że nie damy sobie wmówić, że jesteśmy gorszego sortu, bo to my wypracowaliśmy i wnieśliśmy Polskę na czwarte miejsce w Europie, jeśli chodzi o, o nasze osiągnięcia po gimnazjum. Po gimnazjum. Dzisiaj o godzinie siedemnastej odbędzie się Komisja Edukacji, podczas której Platforma Obywatelska zaprezentuje i będzie chciała zaopiniować um, wotum nieufności dla pani minister Zalewskiej. Między innymi dlatego, że pani minister prawie na każdym kroku kłamie. Mija się z prawdą prawie co wypowiedź. Na samym początku, w dwa tysiące trzynastym roku, pisała interpelację, w której mówiła, że gimnazja nie powinny być likwidowane, dlatego że nie powinno się mieszać dzieci w różnym wieku. Później również zostały wyciągnięte wypowiedzi pani minister, w których upierała się, że co rząd nie może być zmiany edukacji, nie może być zmian w edukacji. A na samym końcu wczoraj przyłapaliśmy panią minister na kolejnym oszustwie, dlatego że w odpowiedzi na naszą interpelację powiedziała, że gimnazja się sprawdziły, również podając między innymi wyniki badań PISA. I dzisiaj pani minister została sama, bo i R C L, i państwo elbanowscy, i minister Handke, który był kiedyś za Prawem i Sprawiedliwością. Dzisiaj również nawet Andrzej Duda są przeciw reformie minister Zalewskiej. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości chodzą do pana prezesa i proszą o przełożenie reformy. I dzisiaj dajemy niesamowitą szansę Prawu i Sprawiedliwości i posłom, po to, żeby mogli spojrzeć w twarz nauczycielom, po to, żeby mogli spojrzeć w twarz mieszkańcom, rodzicom i samorządom, kiedy wrócą do swoich okręgów wyborczych.
I z panią minister zostały tylko dwie osoby tak naprawdę dzisiaj. Jest to minister Macierewicz, który wspiera, wspiera reformę. I z drugiej strony jest to nowa ekspertka od pisania programów y, nauczania. Y, Ta ekspertka, proszę państwa, uważa, że, pozwolę sobie zacytować, osobom zabezpieczającym się przed ciążą grożą hedonizm, instrumentalne traktowanie człowieka, uzależnienie od seksu, oziębłość i skłonności do zdrady. Proszę państwa, ta kobieta będzie pisała program dla młodych Polaków. I tym samym chcielibyśmy teraz przedstawić państwu jeszcze raz, dlaczego gimnazja się sprawdziły i jakie będą skutki reformy pani minister Zalewskiej. Bardzo proszę, Oksana Aliw.
Gimnazja sprawdziły się. To one odegrały ważną rolę w podniesieniu kompetencji polskich nastolatków. Według badań PISA polscy piętnastolatkowie mają jeden z najwyższych poziomów kompetencji w, w Europie. Zajmują oni czołowe czwarte miejsce w rankingach. Problemy z, gimnazjalista, z gimnazjalistami biorą się stąd, że są oni w najtrudniejszym wieku dojrzewania. Te problemy nie znikną od likwidacji gimnazjów i przeniesieniu uczniów do szkół podstawowych. To właśnie gimnazja gwarantują odpowiednie warunki nauczania dla młodzieży w wieku od trzynastu do szesnastu lat. Warunki kształcenia i wychowania dostosowane do ich specyficznych potrzeb psychologicznych i intelektualnych. Młodzi ludzie potrzebują zmiany środowiska, wpływają y, współpracy i relacji. Ułatwia im to start w szkołach podstawowych, jak i w całym późniejszym dorosłym życiu. Przystosowywanie się do zmian jest bardzo znaczącą umiejętnością. Wprowadzenie gimnazjów wydłużyło o rok kształcenie ogólne, co zmniejszyło nierówności społeczne i dało znaczną poprawę osiągnięć młodzieży. O rok przesunięto wybór kolejnego etapu nauki, co przyczyniło się do, do świadomego wyboru przyszłej kariery zawodowej.
Bardzo dziękuję. Teraz y, Ania Kuropatnicka.
Szanowni Państwo, likwidacja gimnazjów wywoła trzęsienie ziemi w systemie edukacji. Na reformie stracą uczniowie, nauczyciele, samorządowcy. Reforma edukacji zaproponowana przez minister Zalewską oznacza wprowadzenie chaosu w szkołach. Mianowicie w jednej szkole znajdą się dzieci w różnym wieku. Najmłodsze z nich będą miały sześć siedem lat, natomiast najstarsze będą nastolatkami w wieku trzynastu czternastu lat. Szkolna agresja najczęściej powstaje w szkole podstawowej. Potrzebna jest nowa podstawa programowa. Wydawcy nadal nie wiedzą, kiedy poznają podstawy programowe, w oparciu o które mają napisać podręczniki. Dodatkowo nastąpi kumulacja roczników w szkołach. Rzecz w tym, że we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w pierwszej klasie szkół ponadgimnazjalnych spotkają się dwa roczniki. Ostatni rocznik likwidowanego gimnazjum i pierwszy rocznik, który będzie kończył wydłużoną ośmioletnią szkołę podstawową.
Najbardziej dotkliwy skutek to jednak zwolnienia nauczycieli. Mogą dotknąć między sześćdziesiąt a nawet sto dwadzieścia tysięcy osób. Zwolnienia najbardziej dotkną tereny wiejskie. Dotyczy to osiemdziesięciu procent kadry. Ze zwolnieniami nauczycieli związane są odprawy. Przy bardzo ostrożnych szacunkach szacuje się, że sięgną około dwóch miliardów złotych. Obecnie mamy siedem i pół tysiąca gimnazjów, przy bardzo, e, siedem tyś-, na które samorządy wydały sto czterdzieści miliardów złotych. Co się wówczas stanie z tymi budynkami? To, co robi obecny rząd, jest wprowadzeniem chaosu i niepotrzebnej rewolucji, która pogorszy jakość kształcenia, wiedzę i umiejętności uczniów przyszłości.
Dziękuję bardzo. I teraz przewodniczący Regionu Mazowieckiego Stowarzyszenia Młodzi Demokraci Grzegorz Drobiszewski.
Pani minister edukacji Anna Zalewska ciągle powtarza, gimnazja się nie sprawdziły, gimnazja nie wyrównują szans edukacyjnych uczniów. Ale wszystkie badania, czy to w Polsce, czy zagraniczne, pokazują zupełnie coś innego. Tak, gimnazja się sprawdziły. Tak, gimnazja wyrównują szanse edukacyjne uczniów, zwłaszcza tych uczących się słabiej czy pochodzących z mniejszych miejscowości. Pani minister przy formułowaniu takich tez nie posługuje się żadnymi badaniami. A dlaczego? Dlatego, ponieważ takich badań nie ma. Ministerstwo Edukacji Narodowej nie przeprowadziło nawet ewaluacji systemu gimnazjów, a twierdzi, że system się nie sprawdził, że jest niewydolny. Samorządy, jak wspomniała koleżanka, przez piętnaście lat wydały na gimnazja sto czterdzieści miliardy złotych. A teraz rząd chce, żeby samorządy wydały kolejne miliardy na przywrócenie tego, co było. Jaki jest w tym sens? My tego nie widzimy. Powinniśmy um, te pieniądze, które zostaną wydane na przywrócenie poprzedniego systemu, zainwestować w polską szkołę, w jej rozwój, w nauczycieli, w uczniów, w programy nauczania. Pani minister niestety nie chce rozmawiać. Nie rozmawia z nauczycielami, nie rozmawia z organizacjami pozarządowymi, z ekspertami. Nie rozmawia, ponieważ i nie chce tej debaty, dyskusji szerokiej, ponieważ nie ma żadnych argumentów. Lekceważy setki tysięcy podpisów zebranych w obronie gimnazjów. Lekceważy uliczne protesty, w których udział biorą zaniepokojeni rodzice, nauczyciele, uczniowie, którzy nie wiedzą, na czym stoją, jak będzie wyglądała polska szkoła. dziewiętnastego listopada odbędzie się w Warszawie na placu Piłsudskiego duża manifestacja. Młodzi demokraci wezmą w niej udział i do tego samego zachęcamy wszystkich, którzy chcą walczyć o dobry system, o dobrą jakość kształcenia.
W tym wszystkim musimy pamiętać, że docelową wydolność systemu po wprowadzeniu zmian będziemy mogli osiągnąć dopiero po kilku latach. I czy za dziesięć piętnaście lat będziemy musieli mówić o straconym pokoleniu w związku z wprowadzeniem tak nieprzemyślanej reformy? My tego nie chcemy. Chcemy dzisiaj odroczenia albo najlepiej wycofania tej nieprzemyślanej reformy. Chcemy merytorycznej, rzetelnej, szerokiej debaty publicznej na temat systemu, na temat przyszłości polskiej szkoły, ale debaty opartej na badaniach, a nie czyichś wyobrażeniach czy mitach. A przede wszystkim chcemy dzisiaj odwołania ze stanowiska ministra edukacji narodowej Anny Zalewskiej, ponieważ to ona najbardziej szkodzi polskiej szkole.